Cześć, mam na imię Rafał i to ja Wam odpowiadam na wszystkie Wasze pytania, które macie odnośnie niemalowanych elementów. Czy to mailowo, czy to telefonicznie. I zawsze Wam objaśniam, co trzeba zrobić z taką niemalowaną czaszką, zanim ją oddacie do lakiernika. Bo niestety coś z nią trzeba zrobić, a wiele osób się dziwi, że, że to jak to, to, to nie tak, że to z pudełka chłopu do malowania i na motor. No niestety tak nie jest. I takie mam przemyślenia i się z Wami trochę podzielę. Wydaje mi się, że większość motocyklistów no, również posiada auto. I zapewne kiedyś mieli jakąś taką przygodę, zdarzenie, że trzeba było wymienić błotnik, zderzak bądź maskę. I co wtedy taka osoba robi, posiadacz auta? No zazwyczaj odstawia takie auto do blacharza, kupuje części albo używane, albo kupuje zamienniki. No jak kogoś stać, to kupuje oryginały. Nawet jak kupuje oryginały, to co się później z nimi dzieje? No nie bierze takiego błotnika na przykład z Volkswagena czy maski, nie zanosi do lakiernika, lakiernik jej nie maluje, nie przykręca sobie do samochodu. Tylko dodaje te wszystkie elementy niemalowane do warsztatu. Facet to wszystko sobie zakłada na auto, pasuje wszystkie szpary, sprawdza, czy wszystko mu tam leży, czy z jednej, z jednej strony maska nie styka się z błotnikiem, a z drugiej strony jest szpara, czy zderzak z lampami ładnie pasuje. Jak wszystko sobie spasuje, rozbiera to, odkręca, przygotowuje to sobie do malowania i dopiero lakieruje. Przygotowuję, mam na myśli to, że nawet jak kupuję nowy element, to on nie jest nieskazitelny, tylko wiadomo, że takich błotników było wyprodukowanych kilka tysięcy na tłoczni. Gdzieś te błotniki były składowane, gdzieś były transportowane. Więc na takim błotniku na pewno coś jest i gdzieś tam trzeba będzie to grubiej zafilerować, czy tam zaciągnąć minimalnie szpachlą, przygotować sobie tak, żeby to było idealne. I dopiero wtedy maluję i montuję na wóz. Jest jakieś takie dziwne przeświadczenie wśród motocyklistów, że jak on kupuje taką czaszkę w zamienniku, to ona jest idealna. To tylko wystarczy ją pomalować i tam wszystko musi pasować. No i ja się zawsze zastanawiam, skąd takie przekonanie, czym te osoby się, czym te osoby się kierują, że, że niby czemu. Jeszcze druga taka sprawa, że jakoś tak się utarło, że przy motocyklach to wszystko sobie robimy sami, no bo to przecież to jest banalne i proste. Przy samochodach raczej nie, no powiedzmy może nie wiem, pięć procent, dziesięć procent właścicieli aut sobie naprawi samemu, ale tak to zawsze oddają to do fachowca. I teraz, co ja zawsze tłumaczę? Kupujesz taką czaszkę u nas, zamontuj do tej czaszki reflektor, stelaż, przykręć to do motocykla i zobacz, jak się spasują boki z taką czachą. Bo jak polakierujesz tą czaszkę i coś, coś będzie nie tak, gdzieś będzie z jednej strony szpara większa, z drugiej mniejsza, to, to już jest nie do poprawy, to już nic z tym nie zrobisz. I teraz jakie poprawki trzeba porobić? Aha, jeszcze inna sprawa. W tych czaszkach, w tych zamiennikach, czy to czaszki, czy boki, to już, już nieistotne, jest tak, no jak w każdym, domyślam się, w każdym przemyśle, taka forma wtryskowa, ona po jakimś czasie traci swojo, swoje jakby parametry. No i po wyprodukowaniu stu tysięcy czaszek, no już może nie być tak idealnie, jak były wyprodukowane tam pierwsze sto czy pierwsze pięćset. I później Wam pokażę właśnie, ta czarna czaszka to jest czaszka do Zeta, ona jest produkowana przez Chińczyka od trzech lat. To jest ta czaszka. Ta za nią czaszka to jest nowy G S X R i to jest, myślę, że to jest z pierwszego miesiąca produkcji. E, już mieliśmy tą czaszkę. I pokażę Wam różnicę odnośnie czaszki do Hondy C B R sześćset trzeci, czwarty rok, gdzie to już jest produkowane siedemnaście, osiemnaście lat podejrzewam. E, znaczy nie, no może nie, może w dwa tysiące trzecim jeszcze one nie były produkowane przez, Chin, przez Chińczyków. Może trochę, no, dajmy na to, że jest dziesięć lat na pewno jest y, produkowana. My takich czaszek to sprzedaliśmy tyle, że podejrzewam, że nie ma tylu C B R-ek w tym kraju na sto procent. Więc na skalę świata, no nie wiem, to setki tysięcy podejrzewam, że już zostało wytłoczone. I pokażę Wam różnicę, jak wygląda czaszka z nowej formy wtryskowej i taka, powiedzmy, już tłoczona dziesięć lat. Tutaj mamy czaszkę do Zeta. Zrobię sobie podgląd. I spójrzcie tutaj na wszystkie te krawędzie, które są, gdzie one stykają się bezpośrednio z lampą.
Na moje oko jest to idealne i tutaj nic nie trzeba z tym robić. Tak to wygląda. I przy okazji pokażę Wam takie rzeczy. Te wszystkie czaszki, które są białe, one też są produkowane w czarnym A B S-ie. Z premedytacją nie bierzemy czarnych, z tego względu, że widzicie, widzicie tutaj, tutaj takie rysy, tutaj. To są rysy, gdzie czaszka dotykała o czaszkę podczas transportu. No i ta rysa to jest taka, że przetrzecie papierem, nie wiem, tysiączką trzy razy i jest to idealne. Dla lakiernika nie jest to jakikolwiek problem, bo nie takie rzeczy robi, jak zanosicie mu na przykład błotnik do malowania. Ale e, motocyklista, który zamawia u nas czaszkę, jak taką czaszkę dostaje i widzi coś takiego, no to już jest telefon i generalnie to już można sobie drzwi podpierać tą czaszką, bo to się do niczego nie nadaje. On już o tym wie. To teraz sobie wyobraźcie, jak na przykład wychodzi z formy takich czaszek, nie wiem, maszyna jest odpalona i zrobią tych czaszek pięćset. Może trochę więcej. To sobie wyobrażacie, że co, że taka czaszka jest wyjęta, ona tam na poduszce jest niesiona na regał i na regale obok drugą stawiają na poduszce, oddaloną o pół metra, żeby one czasem się nie dotknęły. A jak później takie O dwadzieścia cztery zamówi do Polski łącznie z trzysta czaszek, to oni pakują w takie kartony metr na metr, wypełniają je styropianem i, i wtedy same czaszki zajmują cały kontener. No oczywiście tak nie jest. Tylko jak oni tego narobią, to walą na kupę jedna na drugą, później wpakują na jeden karton trzydzieści sztuk. Jedzie to sobie przez dwa tygodnie, przez parę tysięcy kilometrów, wytrząchane, wytrząchane. No to, o, tak jak tutaj, no to coś tam zawsze na nich jest. Ale w każdym razie wracając do tematu. To jest czaszka z nowej formy i wygląda w taki oto sposób. To jest czaszka do R sześć trzeci piąty i tutaj już Wam pokażę, o czym ja zawsze mówię, żeby na co zwrócić uwagę przed oddaniem do lakiernika. Historia lubi się powtarzać. Problemy z kartą. Podejście numer dwa, już opowiedziałem o tych wszystkich czaszkach, co, która, gdzie, jak. No to powiem jeszcze raz.
Skończyliśmy, no, skończyliśmy, zaczęliśmy. Na R sześć trzeci, piąty. Eee, I chyba skończyłem mówić o tym, co mówię przez telefon, jakie elementy, gdzie trzeba pousuwać, żeby nie było problemów ze spasowaniem. No i zaczynamy od R sześć. Widzicie tutaj otwór, to jest, podejrzewam, początek boczka, tu się go wpina i później się go wpina i tutaj, i tutaj. Ten otwór jest spoko, najgorszy nie jest, minimalne są tutaj takie nadmiary na rancie. Z drugiej strony, jak widać, tu już jest zdecydowanie tego plastiku więcej i on już mógłby przeszkadzać przy swobodnym wpięciu się boczka. A w tym miejscu, no to już ten otwór jest dużo, dużo mniejszy. Zobaczmy, czy widać ten. Widzicie, jakie tutaj są chrupy plastiku, jest dużo mniejszy od tego. No i to już trzeba sobie nożykiem odciąć przed malowaniem. I jak będziecie pasować przed lakiernikiem, no to zobaczycie, że już tutaj wam ten boczek nie będzie chciał się wpiąć. Gdyby nawet się wpiął, to teraz jeśli tutaj dołożymy podkład, bazę, drugą warstwę lakieru plus bezbarwny, no to już to będzie tak zalane, że tutaj wtedy już będzie problem. No i e, przy montażu będziecie chcieli to poprawić, odskoczy wam lakier, no akurat w tym miejscu to będzie pół biedy, bo i tak tego nie widać, no ale po co to robić, jak to można zrobić, zrobić zawczasu. Też są widoczne tutaj takie rysy transportowe. Otwory na szybę są ładne, na lusterka również. Też nieraz można tutaj po tym rancie sobie przeciągnąć samym ostrzem noża, opierając ostrze po prostu tam w ten sposób i przejeżdżając i też e, o, takich, takie rzeczy, takich rzeczy się pozbędziecie. Jeśli lakiernik jest kumaty, no to wiadomo, że on to wszystko ładnie zrobi, że, żeby takich rzeczy nie było. No ale jak lakiernik jest taki, który maluje plastiki motocyklowe za karę, bo on woli pomalować trzy maski niż jedną taką czaszkę, to będzie miał to gdzieś, wam tak to zostawi, obmaluje i później wygląda jak wygląda. Trzeci, czwarty jest to C B R K, jest to jedna z gorszych czaszek, jakie mamy w ofercie i to właśnie ja przypuszczam, że te, tak jest tak z tego względu, że tyle lat już jest produkowane. I tutaj I tutaj widać na rancie tutaj, gdzie klosz powinien ładnie wejść w otwór. Przez takie rzeczy już ten klosz nie będzie chciał wejść. Tak samo tutaj, tutaj w tym miejscu. Ważne też jest, żeby sobie tą czaszkę przyłożyć, no tak jak w tym przypadku, gdzie jest bardzo duża powierzchnia styku czachy, czachy z bokiem. No i jak już sobie wszystko to złożycie razem, lampę ze stelażem, założycie na, na motocykl, no to wtedy sobie pasujcie ten bok, bo może się okazać, zresztą nawet tak się okazało przy składaniu C B R-ki piąty, szósty, gdzie na górze i na dole z jednej strony, jakby z tej strony, tu szpara była bardzo ładna, tutaj była bardzo ładna, a środkiem szpara była większa. No jest to przy takiej czaszce niemalowanej, no łatwo się tego pozbyć, bo wystarczy na wziąć na kawałku na kawałku drewka czy czegoś papier, przetrzeć trochę dół, przetrzeć trochę górę, przyłożyć do boku i już wtedy ta szpara na środku się zmniejszy i wszystko będzie tutaj ładnie dolegało. W czaszkach, e, zaraz chwileczkę, o, tak żeby się ładnie tutaj światło odbiło, o, w tym miejscu. W tym miejscu tutaj, w niektórych czaszkach e, widać takie ma- małe dołki, wgłębienia. O, tak jak tutaj. Są to miejsca, miejsca wtrysku e, tych elementów montażowych, gdzie jest tulejka stalowa. Podejrzewam, że tutaj jest generowana większa temperatura podczas wykonywania tego wtrysku i dlatego minimalnie wciąga ten materiał. Jak widzicie, tutaj też jest na przykład przed tą tulejką nadmiar plastiku. Ja to porównuję, ja to porównuję z takimi rzeczami, jak na przykład modelarze kupują model do sklejania plastikowy i wyłamują z niego te elementy wszystkie po kolei, to te elementy na, na rantach, gdzieś na brzegach, one też takie nadmiary powtryskowe mają. Jak nieraz widzieliście, to później taki, taki model, on też jest szlifowany papierem przed lakierem, żeby on był gładki. Więc takie rzeczy też to trzeba sobie obejrzeć i to usunąć. No a te zagłębienia dla lakiernika nie będą najmniejszym problemem. Aha, no to teraz jeszcze weźmiemy drugiego dziadka. To też mamy litra C B R-kę, to też jakiś tam dziadzio, czwarty, piąty. Czwarty, piąty.
No spójrzcie tutaj na to. Też jest to do obrobienia. Przetrzeć papierem, zafilerować. Czy tak samo jak na przykład tutaj rant, gdzie idzie szyba. Jak to będzie wylakierowane, później pójdzie czarna szyba, no to na tej czarnej szybie będzie to, będzie to wszystko widoczne. O, jakieś takie trójkąciki, nie? A wystarczy to przetrzeć. Widzicie jakieś trójkąciki? Więc to jest, to jest robota, którą trzeba wykonać przed oddaniem do lakiernika. No i to, to ja często słyszę już w głosie, przez telefon, jak już, no nie wiem, jakieś tam czarne wizje się zaczynają roztaczać przed kupującym, przed słuchającym tych moich uwag, że to już chyba nie da rady. Na przykład tutaj też nam wystaje kawałek takiego, takiego plastiku. I teraz pokażę Wam czachę do nowego G S X R-a. Taką właśnie, z, która była wykonana na świeżo z nowej formy. No, ona jest, ona jest praktycznie nieskręcona, tylko tak jest, wszystko jest złożone tylko na te, na te wsówki w otwory. Nie jest to skręcane. Może, może, może kamerę wezmę, żeby to się faktycznie rozleciało. Teraz zobaczcie z bliska, jak wygląda spasowanie takich elementów. Tak jak Wam powiedziałem, to jest, to jest w ogóle nieskręcone, tylko to jest tak sobie złożone. Te wszystkie tutaj ranty, otwory, to jest tak jak w przypadku tej czachy do, do Zeta. No spójrzcie na te otwory boczne. Każda krawędź jest, każda krawędź jest idealna, każdy otwór, wszystko jest, wszystko jest cacy. No i teraz y, sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto jest kupić taką czaszkę zamiennikową, no i poświęcić trochę pracy, żeby to wyglądało idealnie. E, taka czaszka nowa kosztuje w granicach trzystu do czterystu złotych, więc to podejrzewam jest, no za tyle kupicie jakąś spawaną albo z ułamanym uchem, danym takim do dospawania, żeby sobie to dorobić.
No nie wiem, która tam będzie lepsza, czy jedna, czy druga, to i tak trzeba będzie ją drzeć, trzeć, filerować, malować i, i jakby no roboty tyle samo i mniej lakiernik za to nie weźmie. Druga jeszcze jest sprawa, na którą zwracam uwagę. Każdy mówi, a bo oryginał to w ogóle to tam idealnie, bo to wszystko jest tak idealnie. No oczywiście, że jest idealnie, bo nikt z was, no ja też, nie, nie, nie widział czaszki oryginalnej, wyjętej prosto z formy wtryskowej, tylko nawet jak się kupuje nowy element plastik w serwisie, to on już jest polakierowany, więc ktoś go do tego lakieru przygotował. No a wiadomo, że jak, jakość, jakość produktu no jest nieporównywalnie lepsza, jeśli chodzi o oryginał. No ktoś to musi sprawdzić i tak dalej, i tak dalej. No taka Honda czy Yamaha no raczej by sobie na to nie pozwoliła, żeby były takie właśnie farfocle gdzieś wisiały. Więc dlatego tak to wygląda. No wygląda to lepiej niż taka zwykła biała wyjęta z formy wtryskowej. Ten film będzie wrzucony, wrzucony na nasze aukcje, żeby można było sobie je linkować. No i to też tak jakby po części dla siebie to nagrałem, żeby już jak teraz ktoś będzie pytał, to będę tylko link wysyłał do filmu na YouTubie. No i jak przełknie, przełknie jakość tych czaszek albo pomyśli, że może chłop w miarę sensownie mówi, no może jest w tym trochę racji, no to podejrzewam, że kupi. No a jak, jak kogoś te rzeczy wystraszą, no to i my będziemy mieli spokojniejszą głowę, bo nie będzie pretensji, maili, telefonów i, i takich rzeczy. Także do następnego. Podejrzewam, że znowu jakby sytuacje życiowe i klienci jakoś nakierują mnie na kolejny film o nowych rzeczach. Na razie, cześć.